Czajnikowy.pl. Dobra herbata.
W Lidlu pojawiły się takie zestawy yerba mate Taragui w zestawie z naczyniem i słomką i trzeba Wam wiedzieć, że to nie pierwszy raz ja widzę takie opakowanie, ponieważ nie jest to produkt zupełnie nowy, w sensie nowy w sklepie, ale już kilka lat temu był obecny na rynku właśnie w tych charakterystycznych opakowaniach z takim tutaj zanitowanym jakby wieszaczkiem i w tej pięknej, nieprzeźroczystej torebce. I co dzisiaj z tym robimy? No po pierwsze kupiliśmy za całe 18,99 i teraz stawiamy poszczególne pytania w waszym imieniu, czyli czy to tutaj, co jest w środku, to tak na oko jest warte te 18,99 i czy w ogóle warto coś takiego kupować, nawet jeśli zawarte w tym rzeczy są warte 19 zł, to czy nam to trzeba? I dlaczego to nie jest przeźroczyste? Czyli pytanie, które wy sobie zadajecie w sklepie. Przychodzicie, bierzecie to do ręki i o, fajnie, zestaw to yerba mate, tylko co tam jest w środku? Bo tutaj ci mili państwo mają takie fajne, skórzane, ze słomeczką, co my będziemy mieli. No i tutaj jest jakaś taka ilustracja z tyłu, ale wiecie, na tym opakowaniu jest bardzo dużo interesujących rzeczy, więc nie zostało miejsca na przeźroczyste okienko, więc potrzebujecie nas, którzy to otworzą i pokażą wam, co jest w środku, bo my też nie wiemy, szczerze mówiąc. I ja jestem podekscytowany, bo naprawdę jestem ciekaw dlaczego, bo ja nieraz widziałem już takie zestawy startowe do yerba mate, wiecie, bombilla, tam matero, wszystko i taka szybeczka, prawda, z plastiku, że widzimy to w środku, jak to fajnie wygląda, a tutaj nie widzimy nic, więc jesteśmy ciekawi, czemu się producent nie chwali tym pięknym zestawem, a chwali się na przykład, że w miejscu, z którego pochodzi yerba mate, to jest w ogóle tango i piłka nożna i nawet piękne wodospady Iguazu. Nie byłem, ale myślę, że fajne. No, żeby nie przedłużać, otwieramy i patrzymy, co jest w środku. Wy patrzycie też i razem decydujemy, czy warto i czy smacznie. No i oczywiście napijemy się tej yerby, bo Taragui akurat lubimy. Sprytne otwarcie, bardzo wygodne. Wszystko. Drodzy Państwo, mamy tutaj na początek ćwierćkilową paczuszkę Taragui, oryginalną, fajną, więc tu nie ma co debatować. Odsyłamy do odcinka na temat Taragui, który już był na naszych, tutaj w zakamarkach naszego kanału, więc sobie o samej yerbie więcej możecie zobaczyć. Fajna. Tu mamy naczynie, które jest tym matero, które jest takim dość miękkim, plastikowym kubeczkiem, jak na jogurt, oklejonym taką okleinką i ma taki, wiecie, folijeczkę do zerwania, no jak jogurt, a w środku jest yerba mate we właściwej ilości, jak sądzę. Tutaj oczywiście zadbano na opakowaniu o instruktaż obsługi. Sypiemy stosik, 45 stopni i prawda, te wszystkie zabiegi, które są niezbędne i do tego jest ta bombijka. Tutaj jeszcze taka broszureczka, która ponownie instruuje nas, jak używać tego zestawu na przykładzie innego zestawu, ale wiecie, jakby ktoś tam nie wiedział, jak zrobić. No i tutaj pięknie zamknięta, osobno, bezpiecznie taka plastikowa rureczka, więc ją otwieramy. Jak słomka do napojów mi się trochę kojarzy. Proszę bardzo, bombilla. Bombilla, no wiecie, trochę się to poddaje, ale nie jest to jakiś taki bardzo cienki plastik. Czy to się tu jakoś otwiera? Boję się popsuć. Na co zwracam uwagę, to czy te dziury są w ogóle tutaj takie, no nie wszystkie są, wiecie o co chodzi, całkiem na wylot. <laughs> Jest jakby taka od formy, <laughs> taka błonka plastiku nieprzeciętego, ale większość jest drożna, więc myślę, że będzie ok. No wiecie, no taka bombijka. No to co, woda, no i próbujemy, otwieramy, robimy. A możemy to zrobić w ogóle używając tego super wieczka. Możemy to tutaj zrobić sobie te 45 stopni. A nie wiem, czy mi wyszło. No tak czy inaczej, myślę, że tego tu jest naprawdę dużo, więcej niż te 3/4, ale jakoś nam się to uda. Wlewamy ciepłą wodę. Okay, chyba zaparzone według przepisu na opakowaniu i na dołączonej broszurce. Mamy tu też informację, że jest energetyzujące i ma witaminy i wszystko. No to cóż, no nie będziemy kosztować, jak smakuje Taragui, bo ja wiem, ale sprawdzimy, jak się z tego pije po prostu, nie? <laughs> Jest okej. Nawet filtruje ta bombija, pije się swobodnie. Trochę mi tych paprochów może wleciało więcej, niż bym chciał, ale spoko. No nie wiem, trochę dziwnie się czuję, jakbym pił takiego kubka po jogurcie, ale w sumie, wiecie, no działa, nie? No teraz tak, no, czy wy i czy ja uważamy, że 18,99 to jest spoko? No, po pierwsze, ja już wiem, dlaczego to nie jest przeźroczyste, no bo wiecie, jest tak, że to nie wygląda tak dobrze z daleka, wiecie, nie prezentuje się to super, no jest to taki kubeczek śmieszny, no myślę, że jakby ktoś to widział, to by może nie do końca był chętny spróbować, bo to działa, wiecie, to nie jest tak, że to nie działa, no to też nie jest tak, że od tego ciepła się zrobiło jakieś, ja pamiętam, kiedy byłem na studiach i były automaty z kawką i tam były takie bardzo cieniutkie, ciemnobrązowe kubeczki plastikowe na to i jak się tam nalała taka kawka gorąca, to ten kubek się robił Miałem wrażenie, że mam to w worku, wiecie, że to było tak elastyczne, że trzymałem to za brzeg w ogóle i tak to niosłem. Więc ogólnie to nie jest tak, to jest solidne, mimo ciepłej wody trzyma się fajnie, nawet nie parzy, wiecie, chwyt jest ok, wszystko jest jak trzeba. No aczkolwiek no nie wygląda to jak coś, co chcemy kupić, nie? No ta bombijka to już prędzej, no może ktoś chce taką lekką, fajną bombiję, tak sobie, żeby tam mieć taką drugą awaryjną, no to spoko, nie? No yerbka jak to yerbka pyszna. Czy ja bym dał za to tyle? Nie. Przy czym jest tak, że nawet najtańszy zestaw, gdybyśmy już nawet zrezygnowali z tego kubka, no bo wiecie, to ja nie czuję się teraz taki, że mam kubek do yerby, będę sobie codziennie z niego pił, ale mam fajny kubek markowy. No wiecie, to jest takie, niby tutaj jest napisane wielorazowe, nie? Ale co, no do zmywarki chyba się tego nie da, no nie wiem, wypłuczemy, no ale no nie, nie czuję, że mam kubek, no może trochę czuję, że mam bombiję, no ale wiecie, no nie mam kubka, więc jeśli chcemy po prostu sprawdzić, jak to jest z yerbą, nigdy nie piliśmy, nie mamy sprzętu, nie wiemy co i jak, no to myślimy sobie, super, nie tak drogo, nawet dwie dychy to nie kosztuje, a sprawdzę, czy yerba jest dla mnie. No to fajne rozwiązanie, tyle że spójrzcie na to w ten sposób. Możecie sobie kupić ćwiartkę, a nawet możecie kupić mniejsze paczki, bo może akurat nie Taragui, ale niektóre marki jeszcze mniejsze paczki produkują. I możecie sobie kupić najtańszą bombiję, taką metalową już, normalną, a kubek sobie weźcie z domu zwykły, <laughs> jakiś tam, nie wiem, cokolwiek, bo wiecie, no, można to zastąpić. I w ten sposób sprawdzicie. No i cenowo powinniście, no może nie wyjść jakoś identycznie, no ale troszeczkę więcej, ale wiecie, macie sztuciec, nie? Metalową bombiję, nie? Tutaj poniekąd nie mamy nic. Ja myślę, że ja ten kubek raczej wyrzucę po prostu, nie będę go używał wiele razy, a ta bombijka, no może sobie zostawię, ale też nie mam takiego poczucia, że mi posłuży latami. No właściwie mamy za te 19 zł, mamy ćwiartkę yerby i taką bombijkę, no także, no nie wiem. Ja się cieszę, że sprawdziliśmy, jest to fajne i ciekawe. Wy teraz macie już podstawy, żeby się zdecydować. Jak zobaczycie to w sklepie, to wiecie przynajmniej, co jest w środku, jak to wygląda. Piszcie do nas, czy sprawdzaliście Lidlową Taragui, znaczy właściwie nie Lidlową, bo ona, tak jak mówiłem, nie jest zrobiona dla potrzeb Lidla, tylko już wcześniej była na rynku. Czy sprawdzaliście ten tajemniczy pakiet dostępny w Lidlu? Czy lubicie Taragui? Czy uważacie, że to jest spoko, nie? Czy macie jakiś lepszy pomysł, żeby zacząć z yerbą? Do zobaczenia na czajnikowy.pl.